No to witam. O, już naprawdę nagrywam to milion razy. No i dobra, i już na tej mapie zagram. Miałem tworzyć nową od początku grać, ale tutaj pokopiemy sobie trochę, opowiem wam, bo to jest mój pierwszy odcinek. Pierwszy filmik ogólnie na YouTubie, no i pff, no, pierdylion razy próbowałem nagrać. Jestem naprawdę bardziej zdenerwowany niż odprężanie tym nagrywaniem, ale po prostu no, <laughs> jak trzeba, jestem uparty, no. I ja to nagram. I mam znowu lagi, nie wiadomo czemu. No dobra. Jest teraz noc, to sobie pokopiemy trochę. Chciałem, żeby mi pod koniec nagrywania przeszkadzać nie zaczęło. I właśnie, już naprawdę piąty raz samego, samego mówić nie lubię. I to jeszcze jednego dnia. No ale dobra, trzeba. Yy, po pierwsze to jest mój pierwszy odcinek. No i nawet jeszcze nazwy nie wymyśliłem do tej serii, to jest moja seria Survival. Jakąś taką w miarę oryginalną nazwę. Nazwa kanału też jeszcze nie zrobiłem. Kanału na YouTube. Nagrywam to tak, jeżeli uda się w miarę coś ciekawego zrobić, to to wrzucę. I wtedy zrobię kanał, nie? Yy, no i chyba zagrajmy z Ernim albo coś w tym stylu, nie? A mój seed to mój nick z Minecrafta, czyli będzie widać to. A, jestem znawca. A właśnie tu wam się zastanawiam, jestem Herobrine'em. Jestem Herobrine'em dlatego, że po prostu chciałem mieć jakiegoś skina, ale nie jestem zbytnio pomysłowy, nie wiedziałem, jak ją zrobić. Jeżeli jakaś dobra dusza jest tutaj, to niech mi po prostu zapoda jakiego, zrobię skina, jakiegokolwiek, ale był w miarę jakiś fajny. No bo nie mam pomysłu, jaki to ma być skin. Yy, od razu mówię, nie? Mam nadzieję, że teraz mi się to uda nagrać, bo teraz nikogo nie ma w domu, nikt mi nie będzie przeszkadzał, a jeżeli mi się teraz nie uda nagrać, to znając życie wrócą. Może no minutnika sobie nie włączyłem. piętnasta czterdzieści, bynajmniej na moim zegarku. To pięćdziesiąt skończę nagrywać. No i żebym wypadł z tego rytmu mojego mówienia. Dobra. Co ja miałem jeszcze powiedzieć? A. E, odcinki nie będą się pojawiać jakoś strasznie często, bo mi naprawdę... Ja... Mi mama mówi, że jestem leniwy, ale nie jestem leniwy, tylko że mi się rzadko co na, za pierwszym razem udaje, naprawdę. Za pierwszym razem mam taki zapał, o, a za pierwszym razem mi się nie uda, to jest taka demotywacja straszna. Pod tym względem po prostu, <laughs> że mi się nie udaje, nie? Ale jeżeli coś postanowię, to ja to zrobię. Ile razy by mi się nie udawało. Jakiś filmik na pewno się ukaże. No ale no... Pff, Miejmy nadzieję, że ten, nie? No bo naprawdę się nie chcę wnerwić na te nagrywanie. Bo jeżeli tak by miał każdy mój robiony odcinek wyglądać, to ja bym ten kanał szybko bardzo porzucił. Mam zamiar... Znaczy mam zamiar. Myślę, że uda mi się nabrać jakiejś wprawy w tym. Mówię dosyć dużo, to jest też dla mnie niesamowite. Ale dobra. Ogólnie... Nie wiem. Takie jakieś miałem nagłe olśnienie, że chcę coś nagrać. Że to nagram. Ta seria będzie, nie wiem, w stylu... Nieraz wam pokażę, co zbudowałem. Nie umiem sobie specjalnie budować. Ale pokażę jakiś ten, pewnie z Planet Minecraft, niektórzy się by szczaili, jak będę miał jakichś widzów, jakichkolwiek, nie? Bo ja nie chcę mieć, nie, na pewno nie będę miał dużo widzów. To jest takie wiadome, bynajmniej jak dla mnie. Ja jakoś bardzo w siebie nie wierzę. Ale no dobra. Ale po prostu chcę się, chcę pokazać, bo mnie naprawdę sprawia mnie to przyjemność grania w Minecrafta, bo to jest fajna gra bardzo. Sprawia mi to przyjemność, w jakieś inne gry bym grał, ale mam komputer mój jest naprawdę z dyrtu. Widzicie to po tych lagach. No niestety, ale no, w najbliższym czasie może. Będę miał jakiś nowy komputer, chociaż nie wiem, czy inne wydatki nie będą, bo to ja też. Co ja robię? Miałem zrobić miski na zupę. O, nie wiem, o czym ja tu mam teraz z wami pogadać. Może jak się zaczęła moja historia z Minecraftem? E, po raz pierwszy usłyszałem o Minecrafcie w szkole. O Jezu, co ja z nim zrobił. E, w szkole kolega mi opowiadał o Minecrafcie. To była wersja jeszcze... Wtedy była wersja alfa. Ja zacząłem grać od alfy jeden jeden dwa. Ale jakoś mnie ta gra bardzo nie jarała. Nie wiedziałem, co w niej robić. Jezu, tu jakiś błąd mi wyskoczył. Eee, nie wiedziałem, co tam bardzo robić w tej alfie. No i tak pograłem kilka dni. Budowałem sobie domek, już naprawdę nie, nie wiedziałem, co można w tej grze robić. Eee, no to się nie dowiadywałem jakoś specjalnie, teraz pokopię drewniany. No a potem kolega powiedział mi w becie już tyle, że tyle nowych opcji, że na pewno jak zagram mi się spodoba. Znaczy, dobra, pooglądałem sobie kilka odcinków, dowiedziałem, jak się w to gra. Ale mnie to po prostu nudziło, bo grałem na Peacefulu, bo się strasznie bałem tych mobów, ale było to trochę nudne. Więc no, po kilku dniach z powrotem przestałem grać. Pograłem ze dwa tygodnie w to.
No i tak nie grałem, nie grałem, nie grałem. A potem było boom wielki Minecraft, taki fajny multiplayer. Wstrzymywałem się trochę, no bo znowu za chwilę pogram i przestanę, mówię. No ale dobra, już tak wszyscy o tym gadają, to zagram. W jeden trzy dwa wersję wtedy sobie pobrałem piracką. Grałem chwilę na pirackiej. Potem miałem znowu przerwę od Minecrafta, ale ciągnęło mnie coś do tej gry, naprawdę. Ciągnęło mnie do tej gry. Kijów na stronie. Yy, ciągnęło mnie coś do tej gry i po prostu postanowiłem sobie kupić Minecrafta. Ale yy, za pierwszą próbą, jak miałem kupić Minecrafta, yy, okazało się, że nie ma tego banku, w którym moja mama ma konto. Bo konto w banku nie mam. Yy, I że nie ma tego banku, no to postanowiłem sobie przez PayPala. PayPal yy, niesamowitym cudem zablokował mi konto i nie mogłem yy, dokonać wpłaty. No dobra, gram na piracie, no. I teraz tak sobie, no nawet nie tak dawno, kilka miesięcy temu. Dobra, próbuję jeszcze raz kupić, no i się udało, no. Jestem szczęśliwy, od tej pory tak mnie naszło, żeby nagrać. Nagrywam to już od miesiąca chyba, próbuję się dobyć na to, żeby mi się to w końcu udało. O, żelazo, nareszcie. No bo pff, <laughs> wiecie co, raz się nie nagra dźwięk, raz obraz, raz będę miał strasznie skraszowany dźwięk, nieraz obraz tak klatkował straszliwie, że pff, nie wiem czym to związane było. Naprawdę nieraz, raz miałem, jak nagrywałem, pamiętam, miałem chrypę, ja siebie nie słyszałem jakoś specjalnie, teraz jakoś tak się nauczyłem. No ale to postanowiłem nagrać. Głos miałem taki, że lepiej było po prostu tego nie wrzucać. Wszystko się udało. Raz wbił brat do pokoju, mama mu kazała wyjść. On się rozryczał i przez praktycznie dwie minuty filmika tak wrzeszczał, że się nie dało wytrzymać, to też tego nie wrzuciłem. Mogłem to wyciąć, no ale już potem miałem takiego nerwa na niego, bo akurat wtedy opowiadałem coś i mi wątek uciekł, no naprawdę już olałem to, wyłączyłem i nie nagrywaj. I dlatego teraz nagrywam tak, że nikogo nie ma w domu, bo to ja bym nie... O, złoto? Złoto. Dobra, żelazo. No i znowu bym stracił wątek, ja to tak nie znoszę. Ale dobra. O czym ja mówiłem? A, że nagrywam to jak nikogo nie ma w domu, bo po prostu jak jeszcze raz by ktoś mi przeszkodził, jak sam sobie przeszkodzę, już dobra. Moja wina, no ale jak ktoś mi przeszkodzi, to jestem tak zdenerwowany potem, Że drugi raz już się nie, nie mogę już nagrywać dwa razy z rzędu, jak się raz wnerwię i drugi raz próbuję. Bo to wychodzi tak, lekko mówiąc, beznadziejnie, że nie wiem, nie ogarniam. A seed do mapy, który też miałem podać, jakieś to strasznie nieogarnięte. Nie no dobra, napiszę wam mój nick z Minecrafta. Taki seed wpisałem, o, widzicie, że dobrze. Yy, no i no, mapa nie jest brzydka, przyzwyczaję się tam grać. Yy, wiecie, jaki teraz ma Madzia z seeda Minecrafta na obcasów, na obcasach. I miałem nagrywać z tego seeda, ale tam strasznie mało piachu jest. I to mi trochę nie pasowało. O. Dobra. Nie jestem jakiś specjalny zagrajmer. Jest już czterdzieści. A się rozgadałem szybko, naprawdę. Myślałem, że trudniej będzie mi znaleźć jakieś słowa na to, ale dobra. Jest spoko jak na razie. O, i tu planuję sobie zbudować dom. I mam nadzieję, że będzie jakoś... że mi się ten save uda, bo jak mi się znowu spieprzy coś, za przeproszeniem, jak ostatnio. Grałem, grałem, a okazało się, że mój brat wbił na kompa, jak mnie nie było, bo laptop oczywiście mu nie wystarcza. Yy, wbił na kompa, jak mnie nie było i mi wszystkie save'y zausuwał, a tak mi się dobrze grało. Naprawdę tak mi się dobrze grało na tym seedzie. Jednym, już go nie pamiętam, naprawdę. Podałbym go, bo fajny był, ale nie pamiętam, no. Ładną mają animację. Aż naprawdę to mi tak zirytowało. Te, tego, no, muszę sobie, chyba zrobię na sobie zwykły serwer jakiś z ramaczy, albo nawet bez ramaczy. Zrobię zwykły serwer, żeby na serwerze trzymał te... O, lawa. Tu mi się las fajczył. Akurat tutaj sobie jeszcze drzewo zasadził, wyrosło piknie. I było naprawdę fajnie, nie tylko tu. O, ale się zjarało i tu było jara się, jara się, jara się, jarzem się prawie popłakał, bo myślałem, że mi się cały ten las zjara i byście mieli <laughs> ciekawy bardzo odcinek, ale nie, nie mógł się dźwięk nagrać. Bo okazało się, że mikrofon nagrywany przez Action to nie jest Samsung Go Mic, tylko mikrofon od słuchawek, którego nie mają. To jest to takie fajne. Wchodzi mój brat na komputer, zmienia ustawienia i zamiast mikrofon, zamiast słuchawek mam mikrofon jako głośnik.
I na odwrót. I to jest fajne bardzo. Tylko wchodzę w usta- już myślałem, że mi zepsuł słuchawki. Wchodzę w ustawienia. Yy, głośniki Samsung Go Mic. U, ten, urządzenie jakieś tam. Moje słuchawki, które są strasznie badziewne, muszę sobie kupić nowe. Se sobie muszę kupić nowe słuchawki. No ale to już tam <laughs> mniejsza o mnie, nie? No po prostu, no... To, co u mnie się dzieje tutaj, naprawdę ja chciałbym dla was nagrywać, no ale te odcinki, dopóki nie złapię wprawy w montowaniu, w nagrywaniu i w ogóle, żeby sobie znaleźć na to czas dobry, to nie będą się jakoś specjalnie często pojawiać. Miałem nadzieję, że raz na tydzień uda mi się z tej serii wrzucić coś, a przy okazji będę robił jakieś minigames albo nawet w inne gry będę grał. Miejmy nadzieję, że mi to wypali, no. Nie chcę mieć jakoś widzów, chcę mieć, tak. Czekaj, moje dwadzieścia siedem F P S ów, Jezu, to jest, tu mi dochodziło, jak nie nagrywałem. Dobra, Y siedemnaście, dojdę do dwunastki, na dwunastce będę się rozkopywał. No ja, ja nie ogarniam. Fraps nawet, Fraps, tak, genialny program. Ciął mi się strasznie, lagi miałem straszne, ale F P S y mi szły więcej. A tu nie mam lagów, ale F P S y są takie. Ale ogarnijcie na to. Na starym komputerze, bo teraz mam go troszkę podlepszonego, postanowiłem nagrać coś Frapsem, żeby zobaczyć, czy mi to kompa nie zajedzie, no nie? Bo chciałem już dawno, dawno temu nagrać na pirackiej wersji, o matko bosko, jeszcze w jeden cztery siedem miałem stary komputer, teraz no miałem stary. No to ten, no, tylko że wymieniłem kartę graficzną, bo była do dupy. Za przeproszeniem. A teraz nie miałem wiatraczka i mi wyłącza wszystkie gry, które wymagają lepszej grafiki. Jest moc. Jeszcze jakbym pewnie wiatraczka se lepszego mocował, wiatraczka, wentylatora, to pewnie by chodziło Minecraft nawet lepiej. No ale... Niestety, ale z Frapsem tam wtedy miałem siedemdziesiąt F P S ów, ale lagi były, że kurwa grać nie dało. A tutaj jest dwadzieścia F P S ów, się da grać jeszcze w miarę dobrze. No, więc nie wiem, to jest to jest zadziwiający Minecraft i co to za gówno? Okej, żeby przerwać działanie aplikacji, nie gówno mnie obchodzi to za aplikacja, chyba Steam. Och, ludzie, to, to jest... Muszę, muszę odinstalować Steama, bo i tak rzadko wtedy z tego gry kupuję, bo by mi się strasznie długo pobierało.
A po prostu kupiłem sobie raz Super Meat Boya, mam internet wolny jak nie wiadomo co, to się wkurwiałem przy pobieraniu tego. No i się zniechęciłem. Jak ktoś kupuje, to na płycie. Mam was gdzieś. Szybciej jest. Co, gdzie ja kopię w dół? Szalony. To F trzy. F trzy, F trzy, dwadzieścia dwa F P S. To jest Y dwanaście. No. Kupy jedne. Nie no, sorry, że mi się włącza cały czas to menu, ale no... Spieprzył mi się kilo. Yy, że mi się włącza cały czas to menu, no ale... Wyskakuje mi jakiś błąd ze Steamem, no i to jest trochę takie niefajne. Mam nadzieję, że mi nie będzie to wyskakiwało cały czas, bo mi było smutno dosyć. Jakby musiał się z tym użerać za każdym razem. No, dajcie mi, że... O, jest. Bo chcę coś wykopać sensowniejszego, a nie tylko kobla. Chcę sobie wykopię trochę redstone'a, trochę diaksów na... Naprawdę... Fajnie... Fajnie... O, chcę to złoto wykopać. Fajnie się kopie ten... Taką spiralą. Ja zaraz o to... O, tu wam zaprezentuję na, na przykład. Na dwunastym poziomie y, stoicie. Dirt. Gówno, dobra. Stoi, stoicie, ja kopiecie tam o kilka kratek. To pewnie jakaś Ameryka, kopiecie na dwie i wykop, dwie te w tą stronę i wykopujecie się tutaj. Robicie taką spiralę. To jest dobry, moim zdaniem, sposób. Naprawdę można się bardzo wzbogacić. Ale i tak po cave'ach, bo takie kopanie tej spirali jest dosyć monotonne, a chodzenie po cave'ach w Minecrafcie emocje. Może się cokolwiek dziać. No i to jest takie przyjemniejsza gra jest od razu. Chociaż Minecraft to jest akurat taka gra, którą jednocześnie kocham, a nienawidzę, no. Potrafi naprawdę wnerwić człowieka. No ale jednak to jest fenomenalna gra, mi się ona bardzo podoba. O matko, ile mi się to będzie uploadować. Dobra, to do zobaczenia, do usłyszenia, cześć, ja postaram się wrzucić następny odcinek dosyć wcze-, dosyć w niedługim czasie. Miejmy nadzieję, że się uda. No to zakupuję się tutaj, żeby mnie nic nie zjadło. Hmm. No to na razie.